Jak połączyć aplikację infaktu z krajowym systemem e-faktur? Po zalogowaniu do konta przejdź do ustawień, a następnie integracja z KSeF. Ten ekran będzie wyglądał inaczej dla jednoosobowych działalności gospodarczych, a inaczej dla spółek, zarówno osobowych, jak i spółek z o o. Jeśli jesteś jednoosobową działalnością gospodarczą, no to widzisz, że masz dwa sposoby integracji z KSeF. Możesz wybrać jeden albo drugi. Pierwszy polega na tym, że przygotowujemy dla Ciebie specjalny plik, który Ty pobierasz na swój dysk, przechodzisz na stronę rządową do podpisywania plików cyfrowo profilem zaufanym, wrzucasz ten plik pobrany od nas i podpisujesz dokument profilem zaufanym. Po prostu logujesz się na swoje konto profilu zaufanego. Plik podpisany pobierasz z powrotem na swój dysk i wrzucasz do konta infaktu i gotowe. Aplikacja jest połączona z KSeF-em i ma wszystkie potrzebne uprawnienia do wystawiania i pobierania faktur z KSeF. I istnieje jeszcze drugi sposób dla osób, które posiadają już wygenerowany token w aplikacji KSeF. Jeśli byłeś w aplikacji KSeF albo chciałbyś zobaczyć, jak ona wygląda, to po zalogowaniu do aplikacji podatnika KSeF przechodzimy do zakładki tokeny i tutaj nadajemy nazwę tokenu, wybieramy uprawnienia dla tego tokenu, możemy zaznaczyć wszystkie pozycje dla infaktu i pobieramy nasz token. Token to tak naprawdę klucz do komunikacji z KSeF-em. Taki ciąg znaków, takie bardzo zaawansowane hasło, które kopiujemy ze strony KSeF-u i wklejamy na stronie infaktu. Potem klikamy po prostu zapisz token i gotowe. Aplikacja jest zintegrowana z KSeF. Więc dla jednoosobowej działalności możemy wybrać pierwszy sposób albo drugi, w zależności od preferencji. Jeśli ktoś już był w aplikacji KSeF-u i ma taki token wygenerowany, no to być może łatwiej będzie wybrać ten sposób drugi. Jeśli jesteś spółką osobową albo spółką z o o, tutaj droga się troszeczkę wydłuża, bo najpierw musimy złożyć specjalne zawiadomienie do Urzędu Skarbowego informujące o tym, kto w naszej spółce będzie reprezentantem z perspektywy KSeF-u. I to może być tylko jedna osoba. Nawet jeśli mamy wiele osób w spółce, to z perspektywy KSeF-owej musi być wyznaczona jedna osoba. Sam druk Z A W F A nie jest specjalnie skomplikowany. Wpisujemy po prostu nasze dane i podajemy pełnomocnika z perspektywy KSeF-u. Przygotowany druk przesyłamy do Urzędu Skarbowego i po prostu czekamy. Czekamy na informację, że wszystko jest ok i możemy się rejestrować do KSeF-u. Jeśli wszystko będzie ok, to po prostu przechodzimy do aplikacji KSeF, zakładka tokeny, generujemy token podobnie jak przy jednoosobowej działalności gospodarczej i tak wygenerowany token wklejamy do aplikacji infaktu. I tak jak wspominałem, dotyczy to zarówno spółek osobowych, czyli na przykład cywilnych czy jawnych, jak i spółek z o o w Infakcie. Jeśli jesteś spółką, która posiada elektroniczną pieczęć, to taki token możesz wygenerować sobie samodzielnie, korzystając właśnie z tej elektronicznej pieczęci, natomiast jest ona mało dostępna w spółkach z o o i niespecjalnie tania, ale tak jest również taka możliwość. I wtedy, Piotr, z tą elektroniczną pieczęcią nie trzeba nawet Z A W F A składać, tak? No, nie trzeba.
Możesz się, każdy pracownik może mieć pieczęć elektroniczną i ma PIN do niej i może zalogować się.
A więc właśnie. I tak wygląda połączenie konta infakt z aplikacją KSeF.